Pozdrowienia z województwa dolnośląskiego. Jesteśmy niedaleko Wińska. Pałac w Głębowicach. Raczej to, co z niego zostało. Dzisiaj nie samochodem, nie B M ką, a na Royalu. Założyłem sakwy. To troszkę łatwiej zabrać coś ze sobą w podróż. Jak widać, piętra już się zawaliły, ale spróbujemy wejść do tego pałacu, do podziemi. Jakieś tam są. Więc wchodzimy. Nie wiem, czy wyjdę, bo to jak widać wszystko się wali. Nie mam latarki. U. No piękna kolumna. Jakaś kuchnia była. Bodajże tu jakiś poszukiwacze skarbów dziurę zrobili. Tam też. Tu już budynek się zrobił o dwa piętra. Jak widać, mniejszy. Wszystko grozi tu zawalenie. Nie jest takie mądre tu wchodzić. No ale cóż. Piesek. U. To też się zawaliło. No, bezpiecznie to tu nie jest. Tyle powiem. Ani mądre wchodzenie tu.
Jeszcze na dole nie widać, kuźwa. Przepraszam. Płytki ładne. O, tu widać. Raczej oryginały. Tu się wszystko już piętra zawaliły. Jak widać. Ja pierdolę, spieprzać stąd, bo to wszystko się trzyma. Na słowo honoru. Tyle powiem. Jest jeszcze taki piękny staw, jeziorko. Tutaj może widać czerwona. Te płytki biało-czerwone. No nic, bezpiecznie to tu nie jest. Ani mądre chodzić. Ale cóż, na zewnątrz upał. Rojalek stoi. I tu pałac, jak widać. Przed pałacem jakieś jeziorko było. Czy staw. Może tu jakieś zatopione skrzynie ze skarbami są. Koniecznie szklanymi. I no i oczywiście oszkleniałe. Nie, tu się nabijam tylko z jednego dżentelmena. A staw ładny. Łabędzie. No, musiało to robić kiedyś wrażenie, ten pałac.